Żeby przypadkiem nie było nam za wesoło oraz za dobrze w tym życiu, no to dzisiaj porozmawiamy sobie o śmierci, a dokładniej o najsmutniejszych bądź też najbardziej poruszających śmierciach w grach wideo. Enjoy! Chyba nie muszę wspominać, że będzie tutaj bardzo dużo spoilerów. W zasadzie to będą tylko spoilery. Więc oglądacie na własną odpowiedzialność, ale przygotowałam również na osi czasu filmiku różne rozdziały, które podpisałam nazwami danego tytułu, w której znajduje się postać, o której będę opowiadać. Więc jeżeli graliście już w daną grę, bądź nie zamierzacie nigdy jej ogrywać, no to możecie sobie tutaj przewijać do konkretnych momentów. No i też będę wspominać tylko o postaciach z gier, w które grałam, ponieważ nie wyobrażam sobie, żebym miała mówić o czymś przejmującym, jak sama tego nie doświadczyłam. Więc tak, nie pojawi się tutaj najbardziej kultowa śmierć w grach wideo z pewnego Final Fantasy i tak, jestem na tyle głupia, że sama sobie zepsułam przyjemność z doświadczenia tego momentu.
Like I give a shit.
Zacznijmy więc sobie od pierwszego sezonu The Walking Dead od Telltale Games, który wyszedł w 2012 roku i był istnym przełomem w gatunku przygodówek point and click, ze względu na to, że unowocześnił troszkę już przestarzałą formułę przygodówek i dodał trudne decyzje, wybory, które wpływały na dalszą rozgrywkę. Zaraz potem mieliśmy świetnego Among Us, a zaraz później studio zasypało nas multem podobnych tytułów bazujących na jakichś znanych markach, co ostatecznie się przejadło i było zgubą dla tej firmy, ale no, dzisiaj nie o tym. Głównym bohaterem, w którego wcielamy się w tym sezonie, jest Lee Everett, który został skazany za zabójstwo tutejszego senatora, którego przyłapał na zdradzie ze swoją żoną. I spotykamy go akurat w momencie, kiedy zostaje przewożony przez funkcjonariusza policji do więzienia, ale ma on szczęście w nieszczęściu, ponieważ akurat w tym czasie zaczęła się apokalipsa zombie. Następnie w wyniku niewielkiej stłuczki Liemu udało się uciec i zaraz potem napotkał swój nowy sens życia, czyli za wszelką cenę chronić Clementine, ośmioletnią dziewczynkę znalezioną samotnie ukrywającą się w domku na drzewie. Podczas całej gry jesteśmy świadkami tworzącej się pięknej więzi pomiędzy tą dwójką i nawet w momentach, kiedy gracz musi dokonywać ciężkich wyborów, przeważnie decydujących o przeżyciu jakiejś postaci, to i tak główną osią działania Eliego jest zawsze dobro Clementine, dziewczynki, którą postanowił się zaopiekować, aż do momentu, kiedy nie został ugryziony przez zombiaka.
No. <laughs> No. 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 Fuck.
Gdzie przed samą przemianą, wiedząc, jaki los go czeka, prosi on roztrzęsioną Clementine o to, żeby go zostawiła albo zastrzeliła. To pamiętam, jak to pierwszy raz grałam, to po prostu wgniotło mnie w fotel. W ogóle nie spodziewałam się śmierci akurat tej głównej postaci. I z takimi oczekiwaniami podchodziłam do sezonu drugiego, który niestety mnie rozczarował na tyle, że już nawet do kolejnych nie podchodziłam, więc nie wiem, jakie jest ostateczne zakończenie historii Clementine. Jeżeli wy wiecie i powiecie mi, że warto, no to może się przemogę i to zrobię. Niemniej Lee Everett, świetna postać. Red Dead Redemption, czy to jedynka, czy dwójka, obie posiadają bardzo mocne zakończenie swoich historii, ale dzisiaj zajmiemy się drugą odsłoną, a dokładniej panem Arthurem Morganem, czyli głównym protagonistą, którego nie da się po prostu nie lubić. Nawet pomimo tego, że tak naprawdę jest banitą, niestroniącym od przemocy czy też zabijania. Ale zawsze, jak to bywa, tylko w słusznej sprawie, którą dla niego jest robienie wszystkiego dla dobra gangu, do którego należy, któremu z kolei przyświeca równie świetna idea, czy też sentencja, którą w zasadzie możemy zobaczyć u niektórych osób na ścianie w salonie, typu tutaj panuje miłość, przyjaźń, zrozumienie i wzajemny szacunek. Co jak wiemy ostatecznie okazało się mydleniem oczu i usprawiedliwianiem nikczemnych czynów dokonywanych przez naszego lidera gangu, Dutcha van der Linde, którego Arthur zresztą był przyjacielem. Więc nasz protagonista po zachorowaniu na śmiertelną w tamtym czasie gruźlicę zrobił sobie solidny rachunek sumienia i na końcu gry postanowił sprzeciwić się Dutchowi oraz pomóc rodzinie Marstonów wydostać się z tego bagna. Co kończy się wielkim pojedynkiem pomiędzy Arturem a prawdziwym zdrajcą gangu Mike'em. I teraz w zależności od tego, czy byliśmy <laughs> dobrym bądź złym bandytą, to albo Mike nas zastrzeliwuje, zabija, albo umieramy, patrząc się na wschodzące słońce i słuchając ckliwej muzyki.
O Vesemirze można opowiadać wiele, że był cenionym wiedźminem cechu wilka, że był świetnym szermierzem, że znał chyba wszystkie istniejące potwory i był tak stary, i tutaj cytuję, że kto wie, czy nie starszy niż samo Kaer Morhen, które swoją drogą zamieszkiwał, dając tym samym schronienie innym wiedźminom. Jednakże najbardziej ceniony był za swoją dobroć oraz wyrozumiałość względem swoich podopiecznych, którzy nie tylko uważali go za mentora, ale i także za ojca, gdzie ostatecznie z miłości poświęcił się w obronie swojej przybranej wnuczki Ciri. A dokładnie w momencie, kiedy to Kaer Morhen zostało zaatakowane przez Dziki Gon, gdzie jego przywódca Eredin wraz ze swoim paziem ubogu Imrelitem osaczyli dwójkę naszych bohaterów, a Vesemir w ostatnim momencie odepchnął Ciri, tym samym dając się złapać w silny uścisk naszego elfiego generała. Na co Eredin proponuje naszej wiedźmince kompromis, w którym to daruje życie staruszkowi, jeżeli ona odda się w jego ręce. Na co oczywiście Ciri nie przystaje, wbrew krzykom Vesemira, żeby tego nie robiła, a widząc, że jego słowa nic nie dają, wyciąga zza pazuchy sztylet i wbija Imrelitowi przysłowiową kosę w żebra. Na co ten skręca mu kark.
Uciekaj.
Brutalna i przejmująca śmierć, ale chociaż Vesemir zginął tak jak chciał, czyli w boju. No i później mamy też godne jego pożegnanie poprzez odprawiany pogrzeb. Obie części Oriego przepięknie, wręcz poprzez sam obraz oraz muzykę opowiadają nam swoje baśniowe historie przepełnione radością, nadzieją, ale i też ogromnym smutkiem, który po prostu za każdym razem chwyta nas tak mocno za gardło, że musimy później tłumaczyć się osobie towarzyszącej, że nam tylko coś wpadło do oka, wcale nie płaczemy.
I takich momentów w obu grach jest mnóstwo. Zaczynając od samego początku, gdzie na przykład Ori został znaleziony podczas burzy przez Naru, która przygarnęła go, zaczęła się nim opiekować i zastępować matkę, czy też główna antagonistka, wielka sowa Kuro, która straciła dwójkę z trójki dzieci i chce niesłusznie zemścić się za to na całej krainie, a ostatecznie poświęca się, odkupując swoje winy, czy też wielka, mądra ropucha, a w zasadzie ropuch, który został zatruty przez zarazę i później walczymy z jego truchłem, którym kieruje właśnie ta zaraza. No, po prostu każdy tam taki moment rozdziera nam serce na pół. Jednak ten ostatni najbardziej mnie wzruszył, gdzie to nasz duszkolisek po ostatecznej walce z ptaszyskiem w drugiej części, wyczerpany, opadnięty z sił, doczołguje się do esencji duchowego drzewa i wchłania ją, tym samym poświęcając się, by uratować całą krainę, jak i też swoją umierającą już przyjaciółkę, która była jednocześnie tym trzecim dzieckiem Kuro z pierwszej części. Jednak ta śmierć nie jest ostatecznie końcem, a początkiem, ponieważ na miejscu poświęcenia Oriego zaczyna kiełkować małe drzewko, którym przez kolejne lata opiekują się przyjaciele oraz rodzina, a nawet przy jego korzeniach umiera ze starości Naru. Tak, ta Naru, która przygarnęła Oriego. I na samiusieńkim końcu jest taka scena, w którym to już z dojrzałego drzewa urywa się przepełniony światłem listek. Taki sam, z którego zrodził się Ori. Czy android bojowy, który odradza się za każdym razem, kiedy ulegnie zniszczeniu, może tak naprawdę umrzeć? I czy w takim wypadku istnienie ma w ogóle sens? Cała NieR Automata stara nam się odpowiedzieć na te egzystencjalne pytania maszyn. Nawet nazwa głównej postaci, 2B, nawiązuje do szekspirowskiego Hamleta z jego być albo nie być. Grać albo nie grać. No to tu akurat odpowiedź jest prosta.
Więc 2B jest jedną z maszyn, które zostały nasłane przez ludzi ukrywających się na Księżycu do unicestwiania innych maszyn okupujących Ziemię. I jako że jest to japońska gra, no to 2B musiała mieć wygląd jakiejś seksownej pokojówki w pończochach. Nie pytajcie. Niemniej miała ona jeszcze jedno zadanie, które polegało na nadzorowaniu pracy najnowszego modelu skanującego, czyli Androida 9S, którego w razie potrzeby miała bezwzględnie unicestwić, gdyby ten zaczął zbyt mocno drążyć temat działań jego organizacji, ponieważ wgrano mu testowy moduł ciekawości, która w zamyśle miała powodować jego lepszą pracę hakująco-zwiadowczą. I rzeczywiście na początku 2B zachowuje się jak taka typowa, wyprana z emocji, chciałam powiedzieć influencerka poza kadrem, bo też by pasowało, ale <laughs> chodziło mi tutaj o maszynę, która mocno dystansuje się od 9S-a, ale oczywiście w trakcie podróży coraz bardziej się otwiera i jesteśmy świadkami budującej się silnej więzi pomiędzy tymi dwoma androidami. Co jest nieco zaskakujące w momencie, kiedy dowiadujemy się z archiwum, że 2B zabiła kiedyś 9S-a i to 48 razy, gdzie za każdym razem zostawał on zastępowany nowym modelem z wgraną jedynie częścią jakichś wspomnień. I za tym 49 razem, kiedy 2B zabija zainfekowanego wirusem 9S-a, to czujemy niesamowity ból, kiedy rozpacza nad jego ciałem i mówi, że
It always ends like this.
Ale nie o tą smutną śmierć mi chodziło, ponieważ tutaj 9S się wycwanił i przetransferował swoje dane do innej maszyny. Więc chodzi mi tutaj o śmierć 2B, która również została zainfekowana tym samym wirusem niszczącym oprogramowanie, ale niestety nie posiada takich zaawansowanych zdolności informatycznych na miarę zrobienia backupu dysku twardego, więc jest to śmierć permanentna. A dzieje się to w momencie, kiedy gracz steruje coraz bardziej wyniszczającą przez wirus 2B, kuśtykając kroczek po kroczku aż do napotkania innego androida, a dokładniej A2, której 2B przekazuje swoje wspomnienia w mieczu i prosi ją, żeby zadbała o przyszłość. Po czym ta z litości ją zabija.
Oh. Nines.
Oh no. 2B. No.
Na nieszczęście ostatni akt widzi 9S, który opacznie zrozumiał całą sytuację i poprzysiągł zemstę na A2. Co jest dalej? Wiecie, chyba że łączyliście ten fragment z myślą, że nigdy w Automatę nie zagracie, więc żałujcie, ponieważ historia jest naprawdę niezwykła. The Plague Tale są to gry przepełnione brutalnością, obrzydliwymi scenami rozkładających się i nadżartych przez szczury zwłok, czy też ogólnie takiej ludzkiej niedoli osób żyjących w tamtych czasach, w czasach średniowiecznych. I taką ostoją w tych wszystkich okropieństwach świata jest właśnie piękna więź rodzeństwa między Amicią oraz Hugiem de Rune. Gdzie od pierwszej części jesteśmy w zasadzie od samego początku świadkami budowania tej relacji, ponieważ pomimo tego, że Hugo ma już 6 lat, to rodzeństwo mogło się poznać dopiero w czasie kryzysu, kiedy to ich sielskie życie na włościach zostało zaburzone przez...
Nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji.
Więc zostali zmuszeni do porzucenia wszystkiego, co znają i do wspólnej ucieczki. Niemniej rodzeństwo nie miało ze sobą wcześniej kontaktu, ponieważ Hugo do tego czasu był całkowicie izolowany przez rodziców ze względu na swoją nietypową chorobę, czyli skazę, która coraz bardziej rozprzestrzenia się w jego ciele, tym samym zbliżając go do śmierci. Jednak ta przypadłość daje Hugowi również moc kontrolowania, w jakimś stopniu oczywiście, tytułowej plagi, czyli masy wygłodniałych szczurów, które pojawiają się wszędzie tam, gdzie on, i sieją spustoszenie. Amicia więc za wszelką cenę chce uzdrowić swojego przepełnionego dziecięcą niewinnością braciszka Przechodząc przez naprawdę okropne rzeczy, gdzie sama jest już na skraju wyczerpania, natomiast Hugo coraz gorzej przechodzi, wytrzymuje skazę, która powoli, powoli zaczyna przejmować nad nim kontrolę. A kroplą przechylającą czarę goryczy jest moment, w którym to Amicia zostaje zraniona przez wroga na tyle mocno, że traci przytomność, na co Hugo myśli, że jego ukochana siostra nie żyje, więc doszczętnie daje się pochłonąć przez skazę. Stając się tym samym jej rdzeniem przywołującym nieskończone zastępy gryzoni, które kawałek po kawałku pochłaniają wszystko na swojej drodze. A powstrzymanie tej zagłady i uratowanie Huga pozostawiono w rękach Amici, która warstwie po warstwie tych szczurów dociera w końcu do rdzenia, znajduje Huga i okazuje się, że już nie da się go uratować. Niesamowicie smutna scena. I najgorsze jest to, że tą egzekucję zostawiono nam, graczowi. Nie dzieje się ona w jakiejś cutscence, tylko to my musimy wyciągnąć tą procę i strzelić. I na koniec zostawiłam sobie śmierć postaci, która targnęła mną najbardziej. Pewnie domyślacie się już, o kogo chodzi. Joel Miller przeszedł w życiu wiele tragedii. Poczynając od śmierci swojego jedynego dziecka, Sary, która w chaosie rozpoczynającej się apokalipsy mutujących ludzi została postrzelona przez jednego z żołnierzy, którzy utrzymywali w tamtym czasie porządek, i umiera w ramionach swojego ojca, co jest już na samym początku niezwykłym szokiem. Nie dziwota więc, że poznajemy Joela jako cynicznego, zgorzkniałego typa, który dba tylko o własny interes, nawet jeżeli chodzi o zadanie eskortu człowieka, którym, jak się okazuje, jest Ellie.
Dziewczyna, w zasadzie zadziorna dziewczyna, która po ugryzieniu przez klikacza nie zaczęła mutować, przez co pewne ugrupowanie tzw. świetlików chciałoby wykorzystać jej odporność na grzyba do stworzenia szczepionki. Na co sama Ellie przystaje, a zadaniem Joela jest dostarczenie tego drogocennego towaru w stanie jak najmniej naruszonym. I jak już wiemy, podczas tej specyficznej i ciężkiej wyprawy pomiędzy dwojgiem nieznanych sobie ludzi i też nieufnych narodziła się specyficzna, silna więź. Na tyle silna, że Joel ostatecznie nie jest w stanie oddać Ellie, którą pokochał jak własną córkę. Więc w pełni rozsądny Joel w akcie swojego totalnego samolubstwa porywa Ellie prosto ze stołu operacyjnego, dziesiątkując przy okazji niewinnych ludzi i okłamując ją, że w sumie to oni jej nie potrzebowali, ponieważ okazało się, że są setki takich osób odpornych jak ona i że po nieudanych badaniach po prostu je zaprzestali. I najgorsze jest to, że kiedy Ellie później dopytuje Joela, żeby przysiągł, że wszystko, co powiedział, jest prawdą, on bez mrugnięcia oka,
Przysięgam.
Okej.
czy chcieliśmy tego, czy nie, Joel Miller został zamordowany. Wręcz zatłuczony na śmierć kijem golfowym i to wszystko na oczach bezradnej Ellie.
Proszę, nie. Joel, wstawaj! Nie!
Sama śmierć tej postaci jest niezwykle poruszająca, ale nabiera jeszcze większej głębi, kiedy dowiadujemy się później z retrospekcji Ellie, że ona w którymś momencie odkryła prawdę i ponownie zapytała się o nią Joela, a w zasadzie to postawiła mu ultimatum, że jeżeli jeszcze raz ją okłamie, to odejdzie i nigdy jej nie zobaczy. A jeżeli powie prawdę, nieważne jakoby ona była, to zostanie. Po prostu zostanie. I Joel wyjawił jej tą prawdę.
Co oczywiście dogłębnie zraniło Ellie i mocno zdystansowała się do Joela, ale została. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że Ellie po jakimś czasie zaczęła zbliżać się do Joela. Nawet w momencie, kiedy powiedział jej, że gdyby był drugi raz w tej samej sytuacji, to postąpiłby tak samo. Uratowałby ją. I na to Ellie jest zła, wściekła, że w głębi serca chciała mu wybaczyć, ale nie zdążyła i już nie zdąży.
Do zobaczenia.
No.
Dobra, kończmy ten festiwal poruszenia. Ja dziękuję Wam za uwagę i dajcie proszę znać, jaka Was poruszyła najbardziej śmierć postaci w grach. Jestem ciekawa. Dzięki, trzymajcie się, cześć, na razie.